Witam serdecznie na nagraniu z tej płyty. No, wiecie, jaka ciężka. Ale rozpoczynamy nowy rozdział w dziedzinie podkręcania. Zapraszam do oglądania. GIGABYTE AORUS Elite B450 dojechała do mnie wręcz do sklepu Media Expert, kupiona za jedyne 369 zł. Tutaj będzie przebieg mojego demontażu starej płyty głównej i będzie montaż nowej płyty. Oczywiście wszystkie podzespoły posiadane w nim będą wyjmowane i po kolei jak ja to robiłem, no i czyściłem. No, rewolucji w tym <laughs> akurat nie było, ale po wymianie płyty wpłynęły ostre temperatury na sam koler CPU, tak zwanego procesora. Na razie, jak widać, no przedstawiam coś tam, tak naprawdę gadam w tle, ale wyciszyłem to ze względu na to, że sam materiał długo by trwał, o konkretniej powiem. I tak wyszło, że lepiej może przyspieszę tempo, a nie będę przez pół godziny biadolił. <laughs> No, przejście tutaj nie jest jakieś byle jakie, a płyta główna, którą zobaczycie, więc jest niesamowita. Zobaczycie same podsumowanie i sami zobaczycie, jak to będzie wygląda i czy się opłaca. Jeśli chodzi o recenzję tej starej płyty, to się możecie doczekać w przyszłości, ale na pewno przed sprzedażą to muszę wystawić. Więc aktualnie opowiadając za temat niektórych widzów, mogę w sumie pozdrowić jednego kolegę, tylko nie pamiętam kogo. I to się jak trafi okazja, to wszystko się na miejscu wyjaśni. Przepraszam was bardzo za to, że długo tak trwały filmy. Znaczy długo trwają w sensie, że długo wytwarzam je, ale to nie z mojej już winy. Ja pracuję w nowym punkcie i normalne 8 godzin mam, ale licząc naukę i czas, to tak naprawdę to wolałbym na streamach to robić, takiego typu składanki i w ogóle. Ale przez to, że YouTube jest takim cyganem, to mi po prostu dali możliwość od 1000 subskrypcji. Ale z takim czymś to ja bardzo podziękuję, bo no tak naprawdę sam YouTube zrobił z siebie pośmiewisko, no i tak zostało, no. Jak nie YouTube zostanie, no to niestety będę musiał znaleźć inną witrynę do nagrywania filmów, bądź w ogóle zrezygnuję z prowadzenia kanału. Jeśli po tym filmie będzie duża aktywność, to postaram się coś ciekawego zrobić.
Dobra, patrząc na oto taką płytę, umiem śmieć stwierdzić, że ta płyta chyba najdłużej wytrwa u mnie w komputerze. Choć widać, nie jest to dobry znak, bo ramy poradził sobie chyba najlepiej i najdłużej jak istnieje. Więc patrząc na tą sytuację, śmiem twierdzić, że ramy nie, nawet widzicie, takie ramy, widzicie, w ogóle tu są inne ramy. Działa? Działa. Patrząc na samo zachowanie tego podzespołu, to jedynie CL-ki się różnią, że ta ma mniejsze opóźnienie, a ta ma większe. Patrząc na radiator, mógłbym podkręcić te ramy o ile chcę. Dlatego jestem pod pytaniem, albo wybrać te ramy, albo te. Te są na Hynixie, a te są na Micronie. Micron słyszałem są awaryjne, to Ballistixy. Zostało tylko pod pytaniem, które brać. Jak macie pomysł do Ryzena 7700X, znaczy bez X-a, to dawajcie w komentarzu, a ja się zdecyduję, co wybrać wtedy. I w sumie to, dobra, kończymy to. I najlepszy demontaż procesora. Płytka to płytka, nic się nie dzieje. Jeśli pod tym filmem będzie duża aktywność, to może jakiś prezencik dla widzów zrobię. Ale oczywiście częściowo się powinno udać. Dobra, tak jak już wszystko wiecie, to zapraszam do oglądania. No i oczywiście miłego oglądania, bo w sumie większość tu materiałów jest przyspieszonych. <laughs> No to lecimy. No i patrzcie się, Ryzenek bez szwanków wytrwał wszelakie temperatury. No, śmierdzi już taką trochę z tego wolną pastą. Ale cóż. No. Najbardziej wytrwająca płyta. No, MSI niby wyszalał, ale no niestety komputer to komputer. Każdy sloty może być ubrudzony. <coughs> Zaś mi działa elektronika. No, radiator jest dobrze zaprojektowany. To jest 6 lub 7 fazowa sekcja, a na tamtej płycie mam aż 11 sekcji. Więc porównajcie sobie, jak musiałem wykryć całkowicie zestaw na tej płycie. Ja nie miałem w ogóle dostępu do kombinacji, żeby coś zrobić na nim. Teraz sobie tylko do bazy portę. No. No cóż, papa komputer. A ja w międzyczasie idę wyczyścić sobie sprzęt cały. Zaraz powrócimy do materiału. No. Płyta jest już wyczyszczona i w sumie wyjęty procesor, pasty praktycznie nie ma, czyli nie nadużywam ilości. I płyta zostaje wystawiona na aukcji bądź na jakiejś ofercie. No, rewolucji nie ma, ale są jakieś plusy i minusy. Dobra, to tą płytę już sobie ładnie odłożę w jakimś nowym miejscu. Nazywamy śmietnik, żarcik oczywiście. Ryzen 7 się utrzymał w stanie, no w dobrym stanie się utrzymał. Faktycznie mała ilość pasty. Piny są proste, całe szczęście. I mam nadzieję, że te piny wytrwą tyle, ile żywotność płytka. Choć tutaj można zauważyć, czekajcie chwilę, czyli telefon jaki zostawiam tu. Można zauważyć tutaj, że jest trochę tu pasty. Kurde, co ten autofokus jakiś upośledzony? O, tutaj można zauważyć, że jest trochę pasty, ale albo papieru, nie wiem, jakim cudem się tam dostało, ale nie ma to żadnego wpływu na działanie tego, bo i tak pin wyszedł, więc pin tak jak pin normalnie funkcjonuje. No dobra, no to jedziemy. Płyta jest gotowa do startu. Jak sami widzicie, płyta płytą, a doskwierać może wszystkiemu. To jest już większy format AORUS z RGB prawdopodobnie. Ramy, ja już zacznę montować. Oczywiście Aegisy pierwsze. Dobra, jak ta płyta ma zaplanowane działanie? Trzeba się upewnić po numerach. Wystarczy, że trzeba ich gdzieś poszukać. I chyba niestety nie widzę instrukcji. To jest to, co mi się to w MSI było, czyli debugy. SM0, nic tu nie ma. Ajajaj, nie ma tu ani DB, ani AB. O dobra, mam numery.
Aha. Tutaj trzeba odwrotnie, nie było tutaj, że jest A1, B1, B2, A2, B2, tylko 1, 2, 3, 4. Czyli w podsumowaniu mam tu założyć pierwsze ramy i tu drugie. Wedle instrukcji. A nie, 4, 2, 3, 1. Czyli pierwszą mam włożyć już tu. No dobra. Zapytałem, czy tutaj jest łatwiej w tym obsłudze. Chyba to jest, myślę, że dobry staw. Nie, inny. Lekko to robię, bo ja tu człowiek uważny. No i teraz skupcie się. Tutaj na materiale pokazuję 11 faz zasilania, która płyta ta aktualnie posiada. Wiem, że jest nieraz chwalona, nieraz no powiedzieć nagannie chwalona, czyli hate, tak zwany, bądź gorzej. No i jak widzicie, tu bardzo przekazem wyraźnie pokazuje, że co i jak trzeba postąpić. No i tu pewnie teraz okazji pokazuję, w jaką strzałkę. Tu właśnie lewy róg górny ma być strzałka z procesora, żeby nie uszkodzić i pinów, i socketu. Zalecam się takiego czegoś robić, bo już mi się raz rypło z przenoszenia się z ASRocka na MSI i mi niestety zaszkodziło. Oczywiście tutaj pokazuję też jeszcze częściowy fragment montażu chłodzenia na Fera 3 do AM4, znaczy chłodzenia AM4. No i tutaj pasta, tutaj widzicie piękne MX4 Arctic. Polecam tą pastę serdecznie, tym bardziej, bo podczas OC nie lada prawie 60 stopni w OC sięga. Co wyliczyłem? Bez OC na taktowaniach zwykłych nawet zaledwie 40 stopni sięga full stresie, wy to rozumiecie, jak to jest niskie. Sekcja po prostu sobie radzi. Tak, przejdźmy może do historii tej płyty. Ta płyta już jakiś czas siedzi na rynku, tylko po prostu nie było okazji jej kupić. Płyta posiada 6 razy SATA, 2 razy M2, co będzie dobre do wykorzystania, 2 razy PCI X razy 16, jak to niektórzy X16, 4 sloty RAM, obsługa trzeciej generacji Ryzenów. Oczywiście jeszcze jak będzie okazja, to kupię sobie czwartą generację, bo tutaj jest pojemna kość RAM, znaczy ROM, no, bądź RAM, zależy kto co woli. No i sami się już dowiecie wszystkiego u producenta. O, właśnie zdejmuję tu folię z tego znaczka. Szkoda, że ten znaczek się nie podświetla, ale życie jak życie. A jeśli chcecie zobaczyć, jak wyglądają kolorki podczas uruchamiania, to polecam oglądać do końca tego materiału. Będzie ciekawe albo i nie. Dla mnie ta płyta zrobiła sporo dobrego i mogę ująć, że to chyba ostatni zakup tak dobrej płyty.
Oczywiście będzie wiele takich niespodzianek, no ale na razie to nie było zbytnio zapowiedziane. A prawie żebym się odradował, bo tak naprawdę nie miałem pieniędzy, a tam gdzie pracuję to szkoda gadać. Tak, no to już chyba kończę montaż, jak to prezentuję. Co tu jeszcze zmienione jest, chyba Dual BIOS tak zwany dalej jest. No i tu się zaczyna zabawa z podłączeniem płyty. Nienawidzę tego i nie zalecam, no chyba że ktoś ma takie długie pokrętło, że na serio to jest dla niego nie problem. Ale dla sekcji nie zalecam takich zabaw. Oczywiście, jeśli ktoś jest bardzo fajnie się chce bawić z takimi rzeczami, to fajnie, to proszę bardzo. Ale ja nie lubię pewnego miejsca przy przykręcaniu płyty, czyli tam, gdzie jest ośmiopinowe podłączanie. Oczywiście lubię, bo lubię. No, lubię składać komputery, bo sami widzicie, choć to nie jest jakiś problem, żebym nie chciał robić tego. Ale jedyną wadą jest właśnie takie długie płyty, bądź płyty, w którym nie mogę zamontować czegoś. Życie, po prostu nie da się wszystkiego zamontować. Obudowa długo wytrwała u mnie w komputerze, a sami widzicie, że obudowa jest w dobrym bądź w idealnym stanie. No, tak naprawdę no nie ma czego mi pozazdrościć, bo tak naprawdę no robię upgrade'y coraz rzadziej. Sami widzicie po filmach, że robiłem ciągle, a teraz zrobiłem jakąś przerwę. No, to jest niestety z winy budżetu, które ja posiadam, jest bardzo niskie i po prostu jak będzie okazja, to kupuję, a jak nie ma okazji, to nie kupuję. Dlatego jeśli chcecie mnie wspomóc, to zapraszam do linkowania tipdonation.com i tam dajcie donatami bądź wspieranie. Aktualny cel to kamerka internetowa na streamy, no i nie tylko, bo telefon już sobie nie radzi w trybie LAN, albo nie wiem jak to tam komu pasuje. Oczywiście wszystkim się powinienem zająć bezproblemowo. Mam dużo miejsca, nawet na podłodze tu robię. <laughs> No i po prostu jeśli chodzi o opinię tej płyty, to na razie mogę powiedzieć, że jest takie 9,5 na 10. Jedyne te 0,5 minusa to jest sekcja, nie sekcja, obsługa ramów. To jest wada. Niestety nie wszystkie ramy będą działać dobrze i przy moim podkręcaniu zaskoczyło po jakimś tam czasie. Nie zdradzę wam, ile podkręciłem Ryzena, ale wiem, że superancko mi chodzi na przeciążeniu. No znaczy na aktualnym, które ja sobie ustawiłem. Film o tym będzie i będzie jeszcze jeden film. No i w sumie tylko tyle. No i oczywiście recenzja tamtej starej płyty MSI, która ma trafić do sprzedaży. Od razu po tym, jak ją zaprezentuję i wydam opinię publiczną.
Więc wszystko, sami już wiecie, jak wygląda u mnie sytuacja z nagrywaniem. No i wszystko, co macie i w najlepszej okazji, to dziękuję, że mnie jeszcze wspieracie. Tak naprawdę miałem sam już zrezygnować z prowadzenia kanału, bo mało widzów, ale widzę, że jeszcze wyniki i wszystko stara się trzymać jak w najlepszym porządku. Mam nadzieję, że to się ładnie odegra za jakieś 5-6 lat. Może stanę się tym znanym? Może. Na razie powiem w skrócie to tak. Chcieć lub nie chcieć. Jakby coś nie zwracajcie uwagi na tą Finlandię, co była przez chwilę w tle, bo to tylko... no, <laughs> nie chcę powiedzieć co. Oczywiście nie myślcie, że ja piłem w życiu, chłopy. Chyba że geografia, ale nie Finlandia. <laughs> Dobra, to w prezentacji filmu jedziemy już jako tako. Muzykę chcecie? Nie ma sprawy. Już za chwilę ją wam odpalę. Oczywiście bez praw autorskich, bo ostatnio były pewne problemy. <laughs> Dobra, to zapraszam do oglądania. Trzymajcie się i miłego oglądania.
3, 2, 1. Niedobrze. Zaszło tu jakieś nieporozumienie. Chodźmy. VGA. O! Zaskoczyło. Voila. Chciałem powiedzieć, że udało mi się ustawić na język polski. To jest kolejna zaleta takich płyt. No niestety. To mamy jeszcze do wyboru ustawienie. Na przykład stan sprawności PC. Takie coś. Ustawienie Smart 5. Wzmocnienie 3D Mark 01. Konfiguracja gniazda. Generacja czwarta? O! Stan sprawności, napięcie jest. Pamięci, dobra. RU1, aha. Jeden profil mi się tylko ustawił.
No, ciekawy program, bardzo. Tylko jeden profil XMP. Ale my sobie mamy aż dwa. Ty, coś zaskoczyło. Nie wiem, jak wykryło pamięć, ale zaraz zobaczę. Napięcie DRAM i V-Core SOC. Nie. Stan sprawności nie. Dobra, idziemy do system. No. Dalej. SSD, o, dobrze, żebym podpiął. Download przy systemie. To jest ok, tylko UEFI. Obsługa CSM odpada, szybki rozruch. Nie wiem, to później się pobawię. Opcje zabezpieczenia systemowe. Urządzenia peryferyjne. No właśnie tak. MDCPU nie, ambient LED. O, tu wybieram kolory, ale tymi kolorami to się troszeczkę później pobawię. LED is sleep, hibernation on soft off status. Dziwne, że jeszcze nie ogarnięto tutaj ten. Dekodowanie powyżej 4G jest wyłączone. Trusted i coś takie, no. Okej. USB, emulacja portu. Kij wie, co chodzi. Zobaczę, ile mam baterii. 3%, no to się spieszymy. NVMe brak. MDCBS to tam kij wie. Chipset, automatic. Tutaj macie jak powoli, to po kolei. Tak, przerzucenie zasilania prądem zmiennym zawsze wyłączone. O, mamy tutaj takie duperelki typu zabezpieczenia. No i tu mam zapis. No, może więcej uda mi się wyczesnąć, to będę wiedział więcej. No to dziękuję za oglądanie. Widzicie, że opłacalne na razie i zobaczymy za pół roku, jak będzie wyglądać sytuacja. Trzymajcie się i na razie. Tak, na którymś pendrive'ie chowam dane tego. Tak wygląda na razie, łączyłem sobie styl kolorowy. No i w sumie to fajnie się wyświetla pod kąpem, ale no niestety mało co. Na razie tylko szukam tego, szukamy kombinacji z tym. To jeszcze wyczytałem, ta płyta główna obsługuje PCI 4.0. Coś, co ma związek z tym, co mam na myśli.
Dobra, instalujemy wszystkie ważne programy i za chwilę wrócimy. BIOS has been reset. Please reconfig is you needed. No dobra. Mamy do wyboru pełne uprawnienia Windowsa. Temperatura... Co? <laughs> Jesteście niemożliwi. Dobra. Płyta wystartowała. Na razie, jak sami widzicie, tak to wygląda. To jest RGB i tu. To co na czerwone stanęło przy bootowaniu. Obroty karty pociek wolno obraca się dziad. Wiem, sobie jeszcze tu włączę RGB. Może się włączy. Zarządzanie RGB Fusion to pomoże mi bardziej w konfigurowaniu tego dziada. No i w sumie tylko tyle powiem. Powiem tak, wystartował. Wystartował. Więc to tak fajnie wygląda. Z daleka może podświetla się tam po cichu. Tam już sobie sam skonfiguruję. Dziękuję za oglądanie i polecam tą płytę na jakiś czas. Na razie nie wiem, jak długo wytrzyma. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i na razie.